Witajcie kochani. To już trochę czasu upłynęło, prawda, od takiego filmiku spacerowego. Może ktoś jeszcze pamięta. <laughs> Wiecie co? Cudnie jest być w tych miejscach, które tak towarzyszą, można powiedzieć, ziemia towarzyszy nam w podróży po tej ziemi. I powiem wam, że to jest takie niesamowite, że są miejsca, do których się chce wracać, prawda? I czasami tego nie rozumiemy, ale dużo tutaj wody jest. Czasami tego nie rozumiemy, ale po prostu jest to coś niesamowitego, że chcemy wracać do miejsc, które jakoś wibracyjnie zlały się z nami. I czasami nieraz jest tak, że po jakimś tam czasie przychodzimy do jakiegoś miejsca i widzimy to miejsce na nowo. Tak naprawdę to cała ta gra duchowego Matrixa polega na tym, że robimy wielkie kółko, procesujemy się, terapeutyzujemy się, odkrywamy to, kim jestem i stajemy w tym samym miejscu, z którego wyruszyliśmy i odkrywamy swoją nagość, swoje piękno w naturze, przepływ w tu i teraz. <laughs> Tak naprawdę docieramy do takiego punktu, tak zwanego oświecenia, że dostrzegamy to samo miejsce, to co się dzieje wokół nas, z innej perspektywy. Zaczynamy to widzieć w całości. Widzieliśmy na początku, jak się urodziliśmy, a potem zaczynamy chodzić swoimi różnymi preferencjami, oczekiwaniami, aż w końcu po różnych procesach, które puszczają te wszystkie nasze wcześniej uchwycone obrazy siebie samych, następuje puszczenie, zatrzymanie i dostrzeżenie tego, że taką długą drogę przeszedłem, by dojść do tego samego miejsca i spojrzeć na nie na nowo.
I nagle stwierdzam, widzę w sobie, aha, no fajna zabawa, prawda? Tyle doświadczeń, tyle różnych procesów, tyle różnych rzeczy, a tak naprawdę to wszystko zaprasza nas do tego, żeby z tym, co jest, przestać się kłócić, przestać to zmieniać i po prostu zachwycić się samym istnieniem. I kiedy to wszystko gdzieś tak bym powiedział, w różny sposób bym powiedział, <laughs> ockniemy się z tego, dostrzeżemy to, wtedy dopełniamy te nasze różnego rodzaju cele, zadania, wyzwania, które sobie postawiliśmy dla swojego życia. Stanąć tam, gdzie jesteś, dosłownie w kontekście osób, sytuacji, miejsc, relacji i spojrzeć na to miejsce na nowo. W sposób taki odpuszczający sobie chęć zmieniania tego, kształtowania po swojemu. Po prostu ta zmiana wewnętrzna każdego z nas w widzeniu, w postrzeganiu, w reagowaniu na to, co dostrzegamy, ona jest tutaj najistotniejsza. Bo ona nas uwalnia od tych różnych zacisków w nas, które w sobie wyhodowaliśmy przez myśli i uwalnia nas do nowego. No i to jest tak, że choćbyśmy nie wiadomo, co teraz mówili i o jakimkolwiek, że jak mi jest źle i tak dalej, i tak dalej, i się procesuje i jest w ogóle, są różnego rodzaju życiowe wyzwania, to ktoś może w to uwierzyć, kto może nie wierzyć, może powiedzieć cokolwiek, bo to każdy ma swoją drogę, prawda? <laughs> Chcę tylko zwrócić waszą uwagę na to, że i tak dojdziemy do tego momentu, każdy, że tu, gdzie jestem, w tym, w czym jestem, jest doskonałość. Nie ma nic do dodania, nic do zmienienia.
Ale by to dostrzec, potrzeba uwolnić te swoje różnego rodzaju chcieństwa zmieniania. Bo kiedy się puści te chęci, te tendencje, zmiana się objawia wibracyjnie, jako odbicie naszych wibracji. I wiele tematów mi przychodzi. Powiem wam, że zawsze spacer wyzwala we mnie, kiedy wchodzę w ten moment, wyciągam komórkę i chcę nagrać coś, to zawsze płynie. <laughs> I powiem wam, że tych tematów jest sporo. Cały czas coś się pojawia w sensie takim, że coś, co zostało już powiedziane, ale potrzebuje się wyrazić ponownie. Bo na tym to polega, że spotykamy się z różnymi sytuacjami, z różnymi osobami, w różnych kontekstach czasowych, sytuacjowych, sytuacyjnych, tak? Tak. Sytuacyjnych. I pojawia się widzenie rzeczy w sposób inny, na nowo. Czasami jedno słowo, czasami rezonans w czasie powoduje to, że coś, co było mówione przeze mnie jakiś czas temu, było nierozumiane, a nagle zaklika i jest to coś. My się tak wzajemnie przeglądamy. Ale wracając do tematu, który miał być w ogóle inny, bo sobie tak pomyślałem, a powiem o tym i o tym, bo tak chcę, to już we mnie tak fajnie się budzi, a zacząłem mówić, ale zacząłem mówić o czymś innym. <laughs> Ale wracając do tego tematu, o którym wspomniałem, zobaczcie, ile słów się już powiedziało na temat tego, żeby puścić to chcieństwo zmieniania życia. Żeby właśnie tak zadelektować się obecnością, swoim jestem. Bo to jestem takie jest pełne przepływu w doświadczaniu. Zobaczcie, to jest takie niesamowite, że możemy doświadczać tylu rzeczy. Słabości, radości.
I często to doświadczenie zatrzymuje się tylko i wyłącznie na mówieniu sobie i myśleniu, a nie czujemy tego. A czasami doświadczenie zanurza się, pogłębia się w tym, że zaczynamy jeszcze to czuć. A czasami, oby jak najczęściej, to doświadczenie przenika tak głęboko, że wychodzi poza myślenie, widzenie, czucie, po prostu się jest. I powiem wam, że to jest niesamowite wgląd, doświadczenie, kiedy jesteśmy w stanie poprzez różnego rodzaju przeżycia dostrzec to, że to, czego szukamy, to tak naprawdę jest mało atrakcyjne. <laughs> Pozwólcie, że to wytłumaczę. Wiem, to brzmi tak. Im bardziej zanurzasz się w prawdę, im bardziej zanurzasz się w ciszę, im bardziej odkrywasz, że jesteś ciszą w swoim jestem, to tam jest większa ciemność, pustka, jest tam nic. Totalnie nic. Cisza. Stwórcza, boska cisza, pełna potencjału wszystkiego. <clears throat> Bym powiedział tak, jak sobie tak wyobrazimy, że oddalamy się od tego świata form, tych myślokształtów, tych różnych emocji, oddalamy się, mamy dystans, coś się robi takiego neutralnego, że widzimy te wszystkie teatry, te wszystkie role, te wszystkie odsłony życia na ziemi i tak dalej, te różne twarze, kształty, inkarnacje i oddalamy się od tego i widzimy coraz to z takiej szerszej perspektywy. A zaczynamy widzieć, że my w swej esencji jesteśmy czymś wręcz jak wiatr, jak coś, co się rozlewa bezbrzeżnie. I kiedy przekraczamy te wszystkiego rodzaju wyzwania, ograniczenia, kształty, formy, stajemy się bezkształtni, nie ma identyfikacji z ciałem i tak dalej. Dochodzi się do momentu, kiedy jest się i nagle nie ma nic wokół. Umysł by powiedział, że to jest totalna nuda. Nie ma nic. Totalna cisza. Taka, że aż w ogóle przenika cię najgłębiej z możliwych. Nie ma nic.
Jesteś w przestrzeni, gdzie tylko to rozróżnienie, że jesteś tym punktem widzącym tą przestrzeń, że jesteś, w której jesteś, to to cię w jakiś sposób oddziela, wyróżnia. Jeżeli zatracisz się z przestrzenią, już nic nie będziesz czuł, nic nie będziesz widział, będziesz wszystkim we wszystkim. Dlatego ten jeden punkt potrzebuje być wyodrębniony w przestrzeni, jak to nazwać? Boga, życia, źródła, by się przejrzeć. I potem my z tej ciszy wędrujemy w kierunku świata różnych kształtów, form, informacji, zanurzając się, zanurzając się coraz bardziej i bardziej. Można byłoby powiedzieć, że obudowując się, kształtując się, przybierając różnego rodzaju formy, dzięki którym my doświadczamy. Inaczej mówiąc, o czym tak też wiele mówię, zanurzamy się w niepamięć, by potem się budzić. Ale gonimy tak naprawdę za tą ciszą, której nie chcemy, bo dla umysłu ona jest mało atrakcyjna. Bawimy się w wysokie, niskie wibracje, bawimy się w bycie świadomym i nieświadomym. Dodając do tego jeszcze tę ocenę umysłu, że ktoś jest bardziej świadomy, a ktoś mniej, a ktoś wciąż śpi. No wszystko przejawia się tak, jak ma się przejawiać. Jest właśnie obrazem, ekspresją Boga, który jest wszystkim we wszystkim. I każde doświadczenie jest czymś cudownym. I kiedy my tak szukamy siebie, to jest tak, że potem dochodzimy do takiego momentu, że stajemy w tym samym miejscu, widząc te same oczy na nowo, widząc je tak, że życie jest inne. I widzimy, o, aha, tak bardzo chciałem zmieniać, kształtować, coś na nowo tworzyć. I zanurzałem się w te różnego rodzaju obrazy siebie, by być.
Myśląc o tym, że wtedy właśnie uwalniam to bycie, bo to nie można być, skoro się jest, to jest w naszej naturze, ale procesuję się i terapeutyzuję się i robię coś, by być. A okazuje się, że z tego wysiłku raczej wychodzi <laughs> coraz większe bycie. No właśnie, takie bycie, które wciąż jest w procesie. A kiedy puścimy to, zanurzając się w tą ciszę, odkrywamy to samo miejsce na nowo. Tą samą osobę widzimy w jej oczach, ją na nowo. Ale co się zmieniło? Nieistotne, co w tej przestrzeni, którą dostrzegamy, się zmieniło. To jest to, jak my ją dostrzegamy. To jest esencja. Tak więc, kochani, jest coś takiego, że są takie miejsca, które nas wołają. Są takie osoby, przy których my nagle odkrywamy tą ciszę. Oj tak. To jest w ogóle już część druga. Mówiłem o miejscach, a teraz o osobach. To jest temat taki piękny. Chyba na jutrzejszy poranny spacer, prawda? Osoby, przy których my odkrywamy swoją ciszę. Pomyślcie o takich osobach. To są dary Boga, Wszechświata. I każdy w swej gotowości przyciąga takie istoty do siebie, by móc się przejrzeć i zobaczyć to, co ma w sobie. Najlepszego dla Was, kochani. Do następnego.